Co jest, Mareczek?
Słuchaj, bo jest kurczę problem. Dzisiaj chciałem kupić iPhone'a do tego, żeby dać widzowi, ale patrzę na konto, tam 6500 zł.
Jaki problem? Ile? Jak ty miałeś jeszcze 6 milionów niedawno, to co z tym zrobiłeś?
6500 zł. No, bo kupiłem coś bardzo drogiego i się zorientowałem, że nieważne, ale kupiłem coś bardzo drogiego i patrzę, wszystko poszło.
Co bardzo drogiego kupiłeś?
Nie zwróciłem po prostu, straciłem kontrolę nad wydatkami. Po prostu, ale to do mnie wróci, bo u mnie jest cały czas obrót, cały czas przychód, także z tym nie mam problemu, ale potrzebuję teraz szybko, bo muszę coś zapłacić, muszę 50 tysięcy zapłacić szybko.
A co, ile potrzebujesz?
Także jak...
No dobra, no dlaczego mnie pytasz? No to nie możesz Karoliny poprosić?
Albo wiem, że masz.
No ja mam, no ale Karolina też chyba ma.
Nie, co ty, ona nic nie zarabia. To weź mi pożycz, pojedziemy, szybko ci oddam i ci jakiś prezent.
Jak nic nie zarabia? No a też dziewczyny dużo zarabiają w internecie. No dobrze, ale dziewczyny dużo w internecie zarabiają, tak ona mówi, kłamiesz.
Nie, no dziewczyny nic nie zarabiają, proszę.
No jak, a z tych OnlyFansów to też mnóstwo pieniędzy.
O kurde, ale zajebiście, to jest to.
Co? Ale co to jest co?
Słyszałem, że na tym zarobiła jakaś w Ameryce bańkę w jeden dzień, albo w miesiąc. Wiesz, ile to jest?
Ja 138 milionów dolarów zarobiła przez 6 lat.
Ej, ja to robię. Ja to robię, tylko ona się nie zgodzi.
Co robisz? Ale co?
No Karolina się nie zgodzi, ona nie powiedziała, że ona nie chce robić rozbieranych zdjęć. Dobra, wiem, ogarnę to, ale nie sprzedaj go.
Czemu Sara nie zjadła całego obiadu?
Wiesz, że to ty zepsułeś?
A co ja zepsułem?
Powiedziałem ci, luźno kamera, tutaj trzymaj, tak? To przez ciebie.
No dobra, no.
Ona to zauważyła. Ona nie jest głupia.
No co? No dobra, no ale...
Tak, nic nie zrobimy. Musimy inaczej ukryć kamerę. Nagrajmy z nią.
Ale ty nie powinieneś się bezpośrednio zapytać, czy nie chciała.
Nie zgodzi się. Ty głupi jesteś? Nagramy z nią day routine, coś takiego. I w pierwszej kolejności pójdzie się umyć. Ty bierzesz, chowasz kamerę za ręcznikiem. Ja jak się zorientuję, to się naprawdę wkurzę.